Po dwóch latach remontowych zawirowań Strzegomskie Centrum Kultury powróciło znów do swojej dawnej siedziby przy ulicy Paderewskiego trzydzieści sześć.
Od przyszłego tygodnia po remontowych zawieruchach już będziemy przyjmować wszystkich interesantów, mieszkańców, wszystkich, którzy uczestniczą aktywnie w życiu kulturalnym Strzegomia, tutaj w naszej, w naszej głównej siedzibie przy ulicy Paderewskiego trzydzieści sześć.
Dzięki uzyskanym dotacjom Strzegomskie Centrum Kultury zyskało nowy sprzęt, który pozwolił na profesjonalne wyposażenie aż trzech pracowni.
Udało nam się zmodernizować zaplecze techniczne, infrastrukturę taką służącą do rozwoju zainteresowań. Udało nam się wyposażyć dobrze salę muzyczną, salę, która będzie służyła zespołom współpracującym z S C K. Będą one teraz miały możliwość prowadzenia prób w bardzo atrakcyjnych warunkach. Udało nam się także wyposażyć salę multimedialną, gdzie już niedługo rozpocznie swoją pracę sekcja fotografii cyfrowej. A naszym marzeniem też jest doprowadzenie do tego, żeby wkrótce zafunkcjonowała także sekcja grafiki komputerowej.
Ponadto nowy sprzęt zakupiono także do pracowni plastycznej, która obecnie jest na ukończeniu. Te inwestycje w znaczącym stopniu uatrakcyjniły ofertę Strzegomskiego Centrum Kultury.
Powstaną sekcje, które do tej pory nie, w ogóle nie istniały. Natomiast tu warto wspomnieć, że cała infrastruktura została doposażona niebagatelną kwotą stu pięćdziesięciu jeden tysięcy, ponad stu pięćdziesięciu jeden tysięcy złotych.
Ponad sto pięćdziesiąt jeden tysięcy złotych, przy czym sto piętnaście tysięcy to środki pochodzące z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.